Zaśpiewam ją ładnie, hej, kapelo kochana. Widzę w ujściu, hej, gorlickim, hej, to pierwsza brama. Jeszcze my rozładnie, ładnie zaśpiewamy, hej, chyba florystki my na bramie mamy. Ta mi się podoba, jest zadowolona, widzę, że na cyckach jest nieogolona. Hej! Coś śpiewacie? Zaśpiewam jeszcze raz i tak mi się zdaje, teraz ja florystkom, hej, głosik oddaję. Śmiało.
Gdy Agnieszka studiowała, nie wiedziała, że wiedziała, nie wiedziała, że wiedziała, nie wiedziała, że rozkocha Mikołaja i pobiorą się, pobiorą i pobiorą się, pobiorą
i pobiorą się. Tu w Uściu Gorlickim ożenię się, na wieczność z mą lubą pozostać chcę. Tu jest ta ulica, tu jest ten dom, Agnieszki dziewczyny, co kocham ją. Mikołaju, szczęście moje, dziś ślubuję ci.
Ślubuję,
dziś ślubuję ci, dziś ślubuję ci.
ślubuję,
Miłość, wierność i uczciwość na te wspólne dni.
Miłość, Na wspólne,
na te wspólne dni, na te wspólne dni.
na wspólne,
Dzisiaj jest wesele, dzisiaj ich ślub, na ptasim osiedlu orkiestra gra. Życzymy im szczęścia, miłości, moc, a wkrótce zjawi się maleńki ktoś.
My się, mili goście, teraz nie wahajmy, pięknie zaśpiewali, no to zaklaskajmy, brawo pani! Po wysokim niebie, hej, przeleciał ptaszek, za takie śpiewanie to 16 flaszek. Drużba, hej, świadkowi, hej, ład gryzkę złoży, niech ze jeszcze świadek coś im dołoży. Śpiewam sobie, śpiewam, był baranek łowca, zastawi nam drogę, hej, chyba kierowca. Cześć, witam. Śpiewam sobie, śpiewam, my będziemy grali, skąd zeście niedźwiedzia kruca zarypali. Poznaję, poznaję.
Dostaniecie flaszkę i o tak coś ich czuje, jak nam on breakdance'a teraz zatańcuje. Dawaj jo, no, radzi sobie. Popatrz pani młodo, o rany, o rany, przecie hej, ten niedźwiedź to jest hej pijany. Wódki mu nie damy, śpiewą ją z ochroną, przecie to niedźwiedzie to są pod ochroną. Popatrz się Mikołaj, taka poniewiera, niedźwiedź się do twojej ej Adi dobiera. <laughs> Śpiewam ja ci śpiewam i tak mi się chwali, a czy ty hej gumę ty trochę przypalisz? Nie będę wam śpiewał, nie będę wam groził, on was po weselu będzie dziś ogłosił.